Gościnność zaczyna się od pierwszego ekranu. LEDSEE Multimedia łączy design z funkcjonalnością w każdym miejscu hotelu. Totemy prowadzą gości i budują wizerunek w lobby, korytarzach, restauracji, a także na zewnątrz. W gastronomii to ekrany sprzedają, nasze dynamiczne menu boardy aktualizujesz w minutę, niezależnie czy są to ceny, zdjęcia, oferty dnia. Spójne menu w barze i restauracji, czytelnie, apetycznie i zawsze na czas. Na korytarzach porządek, ekrany informacyjne przed salami pokazują nazwę, agendę i godziny. Spektakularne ściany L E D, recepcja, konferencje i seanse filmowe dla gości. Monitory interaktywne, prowadź spotkania, notuj, udostępniaj i prezentuj w jakości cztery K. W windzie każda sekunda ma znaczenie. Ekrany informują o wydarzeniach i promocjach. Infokioski ułatwiają nawigację, mapa obiektu, wellness, rezerwacje atrakcji, wasi klienci mogą z łatwością uzyskać takie informacje. Projekt, dostawa, montaż i prosty C M S do zdalnej aktualizacji treści.